Siemaneczko, w tym odcinku zagram sobie w Clash of Clans. Ale zanim zaczniemy, to pamiętaj o łapce w górze, o subskrypcji tego kanału. Wbijaj też na mojego Insta, nazwa będzie podana tutaj. Nazwa to jest Surix_on. A my co? My przechodzimy już do filmu, a na pod koniec filmu pokażę wam, jak u mnie padało kilka godzin temu. Więc co, widzimy się za chwilę już w Clash of Clans. Siemaneczko, z powrotem, zagramy sobie teraz trochę w Breaka, znaczy w Clash of Clans. Ja, czy wszystkie te są... Myślałem, że ulepszałem. Co ulepszałem? Jak te ulepszymy sobie... Nie, nie chce się, nie trudno. Bywam. Dobra. Jedźmy sobie na wyspę. Ulepszymy sobie... Aha. Musimy wkupić to. Dobra, gdzie to postawimy? Damy to tutaj. Dobra. Co muszę jeszcze kupić? Jeszcze to, aha. Muszę coś jeszcze kupić. Kilka rzeczy, aby ulepszyć chatę, tak jakby. Dobra, więcej nie mogę. Teraz to. Dobra, no gdzie to dać? No, muszę trochę tych rzeczy usunąć. No to za chwilę. Dobra, czy coś, co jeszcze mogę zbudować? Dobra, mogę już ulepszyć, czy nie? Aha, jeszcze muszę to zbudować. No, a teraz możemy zbudować to. Aha. To mam jednego typka, który buduje. Za 4 minuty się wrócimy. Teraz byśmy sobie tutaj coś zrobili. Chwila. Wybudujmy sobie... Te nie, nie sensu to. Chwila, musimy sobie wybrać, nie, gdzie to jest? Tutaj damy. I fajnie. Teraz możemy zbudować sobie defense, okej. Chwila, zrobimy tak. Dobra. Teraz musimy zabrać ten. No dobra. Teraz musimy to usunąć. A to...
Za 10 sekund zobaczymy. Dobra, damy to tutaj. Chciałem dać to tam, ale mogę to jakoś obrócić? Dobra, jak oni to usunie, to dobra, usuną. Teraz możemy zbudować jeszcze raz. Tutaj, okej. Okej, ostatni. Dobra, fajnie. Zrobimy tak. Nie, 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 nie. Zrobimy. O, usuń się. Co to miało być? Dobra. Robimy tak. Dobra. Dobra, robimy tak. Nie no. Serio. Dobra. Teraz ulepszymy sobie tutaj. I fajnie, teraz będziemy mogli sobie zrobić tak. Teraz muszę gdzieś tutaj miałem jakiś. Które to ściana bo no o, tutaj ten. Tego trzeba dać. Jakbym się nie mylił. Damy go na tutaj, okej. Jakbym się to nie mylił. Gdzieś jeszcze jeden był chyba taki. Dobra, jeszcze jeden chyba taki miałem. Ta wioska jest słaba moja. Bo zbytnio w to nie gram. I co? I teraz zrobimy to tak. Dobra, zbudujemy jeszcze. Tak. Okej, teraz tutaj. Aha. Dobra. Czekaj, musimy ulepszyć sobie. Ile? 72? Coś się nie pykło z tym. Dobra. Stworzymy sobie klan o nazwie Surix. Okej. Zobaczmy, czy ktoś taki ma. Nie ma. No, tylko możemy stworzyć. Stwórzmy sobie, dobra. Edytuj. Kolor zielony. Jaki by to wybrać? No, wybierzmy sobie może ten, No ten. Takim biały, to by był z białym, taki czarny by pasował może. A zielonym by pasował czerwony. Save. Minimum a max to będzie tyle. Minimum town hall może być trzeci. Teraz byśmy sobie zrobili może, aha, 40 tysięcy, to się wali, nie, nie ma nawet tylu, szczerze mówiąc. Dobra. Teraz byśmy wybrali sobie. O, choinka jest jakaś. Da się to jakoś przenieść? Szkoda, że tego przenieść nie można. Byśmy przenieśli trochę. Dobra, co my tu możemy zrobić teraz? To nie, to nie ma sensu. Nie wiem, co wybrać. Też nie wiem, co. Widzimy się w innej grze. A teraz byśmy sobie zaatakowali kogoś. Zaatakujmy sobie. To gdzie? Co? Nie mam osób żadnych. Nie tak. Dobra, jeszcze tam tych osób. To sobie naszą tych. Dobra. Co? Nie, nic nie kupował, nie kupuję nic. Dobra, co by. Dobra, zrobimy to trochę inaczej, zrobimy tak. A tak. Dobra, robimy tak. Dobra, mamy. Dobra. Git. Dobra. Mamy. Fajnie. Mam nadzieję, że to, co nagrywam, to się nagrywa z dźwiękiem. Bo nie jestem tego pewny. No, ale gościu ma nawet fajne.
Dobra, mamy już teraz. Teraz byśmy sobie ulepszyli może tutaj ten mur. No nie, nie ulepszymy. Szkoda. To może byśmy ulepszyli sobie teraz to, no dobra. Teraz byśmy sobie zaatakowali może kogoś. Zaatakujmy sobie.
Wołasz o pomoc, ale łatwo jest utonąć, leżąc w wannie pełnej łez. 801 2 0 0 0
O kurde.
801 0 0 0 2.
Chyba. Dobra, mamy tutaj.
Wykręca ręce, że aż ci wykręca buzię. Argumentem siły, a nie siłą argumentu. Nie ma sensu, weź wygadaj się. Dałaś mu żółtą kartkę, na niebieską, niech posiedzi na ławce.
Co jest? Zaciąłem się.
A przed kolejnym faulem to się zastanowi, czy warto grać brutalnie.
Dobra.
To nie chodzi o donoszenie, a ratowanie życia.
Dobra, musimy zrobić tak.
Z domu klatkę MMA. Kiedy w domu damski bokser, zadzwonić jak ostatni dzwonek.
To musimy sobie... Gdzie tu jest jeszcze jakiś taki, który...
Poprosić o pomoc.
Gdzie ktoś jeszcze mi będzie przeszkadzał, czy nie? Oby nie, bo nie chciałbym. To by było niefajnie. Dobra, git. Chyba rozwaliśmy. I fajnie.
Nie wołasz o pomoc, ale łatwo jest
Mega fajnie. Dobra, jeszcze tych dwóch damy, żeby jakoś coś zrobili.
2 0 0 0 2.
Dobra.
801 2 0 0 0 2. To dla wszystkich kobiet, które straciły już siły i leżą w swojej wannie pełnej łez. To nie takie proste wpisać w telefonie cyfry i prosić o radę, ciężkie jest, lecz na pewno warto i to bardzo przyjąć tę pomocną dłoń.
Dobra.
Weź swój telefon i dzwoń. 801 2 0 0 0 2.
Dobra, jeszcze coś tu jest do zbudowania, znaczy do zburzenia. A to, dobra.
0 0 2.
Dobra, dobra. Mamy. O, koniec. Dobra, fajnie. Dobra. Ktoś mnie zaatakował chyba wcześniej. Atak log.
Przed oczami stare dawni ludzie, dawne miejsca.
Nie, nie, nie chcemy.
Chociaż widzę was przez
Edytuj armię.
Pamiętam, rozmowa to nie jest FaceTime, ani SMS na święta. Wszystkich teraz goni deadline.
Dobra.
Peryferia, wiele jest chwil za mną, wiele z nich mną.
Dobra. Sobie tu jeszcze...
Wszystko niedawno, bardzo szybkie jest tempo.
Nie, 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 nie. Dobra. Teraz zrobimy sobie to.
Twoją niepewność, pójdę
Zrobimy to tak, tutaj.
mój stary przyjacielu,
Dobra, teraz tutaj.
O wszystkich litrach wypitych we dwóch. Mój stary przyjacielu, uwierz mi, że nie chciałem.
Dobra, zrobimy to i będzie fajnie.
Drogi
No trochę zarobimy pieniędzy, których potrzebujemy. Dobra, tutaj jeszcze 5.
Tyle planów, tyle pracy, relacje jak sterta naczyń. Znajomi muszą wybaczyć.
Dobra.
Dawna twarz ma nowe szaty, nowe auta, nowe chaty. Za ciebie się mogę napić, najbardziej się boję straty. Wiele jest chwil za mną, wiele z nich
Dobra, no coś to będzie.
Wszystko było niedawno, bardzo szybkie
Niech to rozwalą, to będzie fajnie, ale zobaczmy sobie.
światło.
Czemu? Aha, bo to jest ten. Myślałem, że ten gość będzie miał to zrobione tak, że będzie miał tą łódkę, ale nie ma chyba.
O wszystkich litrach wypitych Mój stary przyjacielu, że nie chciałem, by los nasze drogi podzielił na pół.
Nie ma, nie ma. Nie wiem czemu. Aha, okej.
Na starych zdjęciach spotykam twarze, których nie ma tu dziś. Nie, lecz ja
Dobra. Jeszcze im niedużo zostało.
o każdym z nich.
Zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy. Niedużo. Więc exit nie będziemy akceptować.
Mój stary przyjacielu, wierz mi, że nie chciałem.
Dobra.
Los nasze
I co, czemu nie, nie dostaniemy pieniędzy?
Podzielił na pół.
Dobra, teraz musimy jeszcze rozwalić tego tutaj. I będziemy mieli zrobione.
Dobra, już jestem. Idziemy. Dobra. End battle. Okej. O kurde, mamy wszystko na maksu. Pieniędzy.
Znowu odpalam auto i audio.
No ja nie chcę, chcę cofnąć się, dobra.
Czas mija brajno i bagno. Na tylnych siedzeniach siedzi anioł, no i życie to cardio.
Ja bym coś kupił w sumie. Niepotrzebnie to zrobiłem, bo teraz pieniędzy nie ma. Dobra.
Bardzo fortunny jak Pablo. Czasami łatwo upaść na dno, czasami nie warto
Gdzie on tu ma? Nie, nie, nie. Dobra.
ufać diabłom. Chcę być jak ty. Dobrze, że anioł jest dziś obok mnie. Na ulicach deszcz, to miasto moknie. Może to od łez na oknie krople. Na prostej szosie sobie
Nie ma rzeczy, które... A, są.
Jestem spokojny, kiedy jadę szybko, to
Tu jest jeszcze tutaj. Dobra. Oni rozwalam ich trochę.
Jestem odporny, kiedy jeżdżę jak nocny, jak nocny. Tylko w moim aucie
Dobra, mamy zbudowane, znaczy rozbudowane te rzeczy.
Demony są blisko, nie poszły na odwyk, lecz ja jestem odporny, kiedy jeżdżę jak nocny. W moim mieście liczą twarde bliki, twarde pięści, twarde narkotyki. Ja tego nie tykam, wolę szklankę łyki, choć nie piję, gdy prowadzę fajne bryki.
Dobra.
Fajne życie, robię fajne klipy.
Damy sobie wszystkich do końca i będzie fajnie.
Ciągle piszę, nienawidzę ciszy. Nie no, w sumie lubię, daj mi chwilę, słyszysz? Znowu siedzę w aucie, chcę uciekać jeszcze bardziej. Gadać chcą wiecznie o hajsie, weźcie w końcu zmieńcie taśmę. Mam tego dość, nie wiem, czy zasnę. Chciałbym ponownie mieć lat 19.
Dobra.
Wtedy to życie było jeszcze łatwe, lecz młodości nie da się wynieść na zawsze. W moim aucie jestem
Dobra, mam tak.
Kiedy jadę szybko, to
Ja sobie tak zrobić.
Demony są blisko.
Zrobić tak, aha. Teraz ten będzie atakował tego tutaj, o tym mówię. O kurde, ale słabo.
Tylko w moim aucie jestem spokojny.
Aha.
Kiedy jadę szybko, to czuję się wolny.
Dobra. Teraz się dłużej rozwalam tego jednego.
Lecz ja jestem odporny, kiedy jeżdżę
I będziemy mieli chyba skończone to. I fajnie będziemy mieli to zrobione. Ale dziwny. No trudno bywa. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie Clash of Clans.
Korzystaj z portalu
Samochody, wielkie wille i markowe ubrania.
Dobra.
Ale zapominają kupić łyżwy, a życiowy parkiet I dlatego robię slajd, robię drift.
Bywa śliski. Co?
Łyżwa jak nowy Nike, jak nowy Kicks. A miałem robić hajs, miałem robić kwit. Życie miało inny plan, no bo muszę robić nic. Nienawidzę robić nic, nienawidzę robić nic.
Dobra, mamy. O,
Bardzo nie lubię robić nic.
Może komuś sobie zrobić wszystko.
Planów było tak wiele, dziś tak wiele od nich nas dzieli. Miałem realizować cele, dziś zamknięty siedzę jak w celi. Wyhamował interes, trudne czasy dla
Dobra. No może jakby to już atakował.
plenerek albo chociaż w jednej z tych melin. Lecz nie muszę ci chyba teraz mówić, co się stało, bo ta sytuacja nie wymaga słów. Cała nasza branża teraz wija się jak dywan, na dodatek już opada na nią kurz. Do tej pory wlatywała pęga, życie układało się jak puzzle, życie układało się jak Jenga.
Dobra.
Teraz to już chyba bywa różnie, a to boli. Chciałbym stać na scenie, bo jestem jak pracoholik.
No nie, nie, nie.
Kocham tę robotę, pracę tyrę jak to woli.
End battle.
Kiedy siedzę w studio, to cierpię na brak kontroli.
Dobra. Nie dałem end battle, no.
Pan pozwoli, najwyższa pora skumać, że sława jest bardzo krucha. Trudno wdrapać się na szczyt, ale bardzo łatwo upaść.
Tu nic nie dostanę.
Nie tak trudno nagrać hit, który wpadnie ci do ucha.
Teraz tutaj.
Trudno nagrać kilka płyt, które będzie miał kto słuchać. I dlatego robię slajd, robię drift. Łyżwa jak nowy Nike, jak nowy Kicks. A miałem robić hajs, miałem robić kwit. Życie miało inny plan, no bo muszę robić nic.
Tak. O kurde.
Nienawidzę robić nic, nienawidzę robić nic.
Czekaj, muszę jeszcze troszkę dać.
Robić nic, nienawidzę robić nic.
Cisnę za mną.
Moja kariera nie lucky strike, bo ja pracowałem ciężko, to byku na własny hype.
Aha. Dobra, zrobimy tak.
Przez ostatnie lata w trasie objechałem cały kraj. Na scenie dawałem ogień jak jebany Charizard.
Będzie.
Oni mówią jaki fart, mordo jaki fart.
Dobra.
Żaden łatwy start, zarabiałem grosze, także teraz proszę płacz mi szmal. Nigdy płacz i żal, z podniesionym czołem zawsze stanie walcz. Zmienię sobie flow, bo mnie znudził taki vibe. O, bardzo nie lubię porażek i już ci opiszę, ziom, jak to wygląda.
Pewnie mi się nie uda.
Jak ja chciałem rozwalać twarze, kiedy na WF-ie przegrałem ping-ponga.
Też nie dali nic, żeby pokazać, jak to robić.
Taki już miałem charakter, nie brakowało mi nigdy w nim ognia. Może dlatego tu zawsze jest ogień pod sceną, kiedy mnie widzi widownia. O, kocham moich fanów, dla nich props. Budujemy swoją armię wspólnie tu przez cały rok. Nieważne czy gramy rap, czy gramy rock, czy gramy pop.
Dobra, wracajmy.
Jak spadamy, no to razem i razem stawiamy krok. Robię slajd, robię drift. Łyżwa jak Nowy Nike, jak nowy Miałem robić hajs, miałem robić kwit.
Co takich mało jest?
Życie miało inny plan, no bo muszę robić nic. Nienawidzę robić
Budujmy sobie jakieś rzeczy może.
Nienawidzę robić nic. Bardzo nie lubię robić
Musimy powiększyć to.
Nienawidzę robić nic.
To widzimy. Zobaczcie, jak pada. Przed chwilą jak byłem zrobić sobie śniadanie, to nie padało, nagle tak pada i jest tyle śniegu, że ja pindole. O kurde, ile śniegu. No, ja nie spodziewałem się, tyle śniegu będzie. W ogóle dzisiaj jest drugi dzień, w którym pada. O nie, nie wiedziałem, że aż tak będzie padać. O nie wierzę w to w ogóle.